Cześć, witam Was w Parku Linowym Pabianice i będziemy teraz testować trasę niską razem z Maksymilianem. Tak, Masiu? Przywitaj się. Cześć! <laughs> Dobra, skupiony. To jest najważniejsze. Pierwsze właśnie skupienie, przekładanie. Ja tu będę Masiowi pomagać. Bardzo ładnie przepiął właśnie naprzemiennie. Tak, żeby przyspieszyć. No to właśnie super, bardzo ładnie. Tak. Okej. No to teraz na boi będziemy. Tak. Pamiętasz jak? Bo ty już tutaj ładnie chodziłeś po tej trasie.
E, nie.
Nie pamiętasz?
Mhm.
No, musisz wskoczyć, ona jest wysoko trochę. Chwyć sobie jak najwyżej.
A, o tu.
Tak. I dwoma nogami właśnie tak jakbyś... No, wskakuj. <laughs> O, tak. Jedziemy.
Nie.
Wow. Wow. No. <laughs> No, spoko, spoko.
Miałem muchę.
Oj, oj. Dobra. Tak. Ach. Ui. Dobra.
Kiedy będzie jakaś tyrolka?
Tyrolka będzie gdzieś na końcu.
Gdzie pan tu? O nie.
Dobra. No to. Proszę. No i chodź. Co teraz będziesz miał?
Y, X, Dunek, X.
Co to są? No, X-y, tak? Czyli musisz przechodzić po jednej, po drugiej stronie. O, dobrze przechodzisz. Tak, poczekaj. Teraz przesuń sobie to całkowicie tu. I teraz przejdź. O tak, tak ci będzie łatwiej. Super. I te, w pierwszej kolejności przesuń. O właśnie, subcio. Tak, łatwiej jest, bo wtedy się nie zaplątujesz o linki. Zgadza się?
Tak.
No, a tu, o super, właśnie o to chodzi. A, po, już, już, jest okej. No, na początku właśnie mieliśmy problem, bo plątaliśmy się w tych linkach. Poczekaj, przesuń sobie pierw. O, i teraz. O, genialnie. Tak ma być. Tutaj w parku mamy dostępne trzy trasy. Dobrze jest, teraz przechodź. Dla najniższych właśnie na poziomie do metra chyba. Tak, do metra będzie najwyższa platforma. Później mamy średnią i wysoką, mamy dmuchańca.
Tak, fajno nie.
Jak widać. No, Masiowi się dmuchaniec najbardziej podoba, tak? Ty lubisz właśnie takie sprawy. No.
O, teraz mi się nie potrącam.
Tak, nie poplątała ci się? No to chodź. Ach. Tak. Tak, chodź, chodź, chodź. No. Tak. I tak. Okej. No i teraz. Ło.
Wszystko zaczyna mnie boleć.
Tak. Ciasno masz ten? No dobra, no to idziemy dalej. No, teraz będziemy mieć pajęczynę. Tak, chwytamy się tylko pajęczyny niebieskich.
<laughs> No i tu będą ci się blokować, tak? Czy szarpnąć trzeba? O, super. Tak właśnie o to chodzi.
O to chodzi?
No, bo tak się blokuje, to jest normalne.
Mm.
Tak, a minimalna wzrost na tą trasę jest metr sto centymetrów.
No ja.
No, co jest, Masiu? <gasps> O ty spaniaku, a jak dojdziesz do przeszkody? Teraz się musisz wspinać. <laughs> No. Sam puściłeś, ja ci nie pomagam, sorry. Co, już sił ci brakuje?
No.
No, tu się chwytaj. No. Aaaa! No, proszę. O, teraz będzie prościutka przeszkoda. Trzymaj. O! Miałeś trzymać. O! <laughs> No, daj mi ten. Naprzemiennie, proszę bardzo. No i teraz kładka e, stopki lwa, tak? E, to jest banał.
Starczy tylko iść.
No, teraz po, musisz mi podać, bo ja tu nie sięgnę. Przepnij się, Masiu, nie sięgnę.
No.
Pokaż, jak się przemieni. Ja ci tam pomogę, dalej.
No.
No. Super, bardzo ładnie. No, jeszcze jeden. I ładnie naprzemiennie, tak? Odplącz sobie, bardzo ładnie. Żebyś miał niepoplątane. No i teraz przyczep.
Tak?
Super. No i brawo. Teraz ja ci pomogę, bo tutaj mamy takie fajne e, skrzynki, tak, na, na których możemy stanąć.
Nie. Kupa.
O, tu są takie skrzyneczki. No i teraz mamy kółeczka. Rodzic tutaj może pomagać, jakby przepinać, jakby były jakieś problemy dla najmłodszych. O, teraz będzie tunel chomika.
O.
O, tak? Dobra, chodź. Ach.
Fu, ale tam było mnóstwo zabitych much.
Tak, muszek było?
Tak mnóstwo zabitych much.
No.
Tego się brzydzę.
Eee, tam, spoko, dajemy radę.
Wow, jak mam się teraz...
Scho- schyl się, kucnij sobie.
Nie, ale... Ale...
Kucnij sobie.
Ciasno mi jest.
No. <laughs> A. Oj, oj. Oj, oj. Trzeba miotełkę przynieść i pozamiatać, tak?
Prawda leży.
Ha.
Tylko to chomika.
Dobra.
No.
Chomik nas <laughs> kubki zrobił.
Póki nie, raczej wszystkie mu, mu
<laughs> Wszystkie muszki tam ten.
trzymał.
Dobra, a jeszcze muszę ci... Op. Op. Dobra. No i teraz trapezy. Jak ty ze trapezami poradzisz?
O,
Ale za niedługo będzie tyrolka.
tyrolka?
No.
To jest mój tyrolka?
A, ty lubisz tyrolkę, tak?
Tak, uwielbiam.
Uwielbiasz tyrolkę.
Podstawowy, to tak średnio lubię.
No. No to przeskakuj. O!
O, o!
Tak, przytrzymać ci?
O, o,
O.
o, a, ja, ja, o.
No. Ło! Aleś panie rozbujał. No.
Ja lubię się bujać.
Boisz się bujać?
Lubię się.
A, lubisz się bujać, to super. To mi się podoba.
A,
O!
a, a, ja,
No, teraz próbuj sam. No, super. Jest! Bardzo ładnie. No, a teraz jak będzie następna?
a.
A jak ty się tak rozbujałeś?
No, muszę poczekać, aż się zatrzymam.
Aha, to ci pomogę. Bo to by z godzinę trwało, panie. O, o, o! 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 Yeah! O, o, o! Jak ty sobie poradzisz z nią? Dobra, pomogę ci, no. Jest!
A. Ja.
No. Jest!
O,
No, super!
wreszcie.
Nareszcie udało się.
Patrz, ile tych płotek było.
Łops, źle. Naprzemiennie zawsze tak. Hop. Tak jest. Teraz będzie jaka kładka? Wąska kładka, tak?
O, haha.
Ale się buja.
No fajnie.
Co ty, tańczysz na kładce?
Teraz bujać ją.
Nie rozbujasz jej, panie. Teraz platformy sobie możesz rozbujać.
O, fajnie.
Tak?
Uwielbiam bujackie rzeczy.
Tak, bujackie. Ja też lubię bujackie rzeczy. I to się nazywa prawdziwy fan.
Up. I op. Dobra.
Tutaj ta przeszkoda jest łatwiejsza niż te płotki.
Tak? No widzisz, bo tu masz całe platformy. No ty nie bujaj tak, panie. No, no idziemy, Masiu, idziemy. No, czeka na ciebie tyrolka. A tu tak zwlekasz. Jeszcze wysoka trasa.
O, o, pomocy!
O, o, o. <laughs> O, brawo. Dobrze ci idzie. Oczywiście w opisie na dole macie linki do wszystkich tras. Tutaj poprzechodziłem średnią i wysoką, więc możecie sobie zobaczyć, co was tam czeka. No a my tutaj dalej z Masiem testujemy. Na pewno sobie na średnią z Maśkiem jeszcze wyjdziemy, ale już tak bez nagrania, <laughs> żeby nie było.
O matko!
A później może na plażę i na wodę sobie skoczymy, bo jest możliwość odpocząć.
Ja łodzie?
Tak, na wodzie. Dobra, no to teraz.
Tyrolka super!
Jeszcze nie tyrolka, panie.
A.
Potrzymaj.
Mhm.
Daj.
Mhm.
Nie odpinaj, póki nie zapnę, to nie odpinamy.
Mhm. Mhm.
Op, dobra.
Tutaj trzeba
Makarony, tak? Trzymamy tylko makarony.
e,
No i jaka to przeszkoda? Trudna czy łatwa?
e, e, tak średnio,
Średnia przeszkoda. No dobra.
bo to jest linia.
To jest linia. A ty lubisz?
Pamiętam, pamiętam do cyrku, jak, jak ludzie musieli iść taką kładką po tej linii.
No tak, bo w cyrku się tak chodzi. Tylko jeszcze mieli taki długi patyk i to się linoskoczek nazywa wtedy.
A, no właśnie.
No. I chodzi się po linie, żeby równowagę utrzymywać na samej linie. No, więc tutaj można triki cyrkowe ćwiczyć, tak?
Triki, ale, ale ułatwia sobie z makaronami.
A, no to tu ułatwienie jest, tak?
No,
No okej, ale patrz, teraz cię czeka tyrolka.
no super.
No w końcu, tak? Naj...
Uwielbiam tyrolkę.
Najlepszy.
Strasznie, strasznie się Bałem.
Haha. Innych się boisz, a tyrolka jest najlepsza, tak?
No.
No to super.
Ach, tak bardziej się boję dzieci. Takich małych.
Tak?
No. I o!
No tak. Wow!
I najbardziej się boję tam trochę.
No. Okej. Okay. Bo nie umiesz się dogadać z nimi, co?
Tak, nie umiem z nimi się dogadać.
Dobra, tutaj mamy bloczek. W pierwszej kolejności mamy już tasiemki, tak? To sobie założymy czerwona, teraz żółta jest. Tak? Słonika naszego założymy.
Tak, słonik.
Tutaj słonika musimy...
Ja go rozpoznaję.
O, poznajesz już słonika?
Tak.
A wy poznajecie słonika? To jest nasz słonik. Tutaj ma trąbkę, oczka.
<laughs>
No i chodź. O!
Ach,
Tak, jak już mamy słonika, to...
Terrorka to w ogóle jest słonik terrorka.
Tak.
Ej, ej, ja się.
Zakładamy. A, dobra, no to zakładaj.
Okej.
Chwytamy. I jedziemy.
Okay.
Iha! Wow! I co, jeszcze raz?
Tak!
Dobra, ale ty, ale tylko raz.
Raz.
No, skakuj.
I ja! Ja!
O, super. Dobra, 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 fajnie.
Aha!
Bo byśmy mogli jeździć i w nieskończoność jeździć. W pierwszej kolejności co robimy?
No to tak.
Ściągamy, ale pierw musimy się zabezpieczyć tutaj, tak, żebyśmy czasami nie odjechali, tak?
Tak.
To jest najważniejsze.
Tak.
Czyli naprzemiennie i dopiero ściągamy naszego słonika i przypinamy sobie do e, naszej ten uprzęży, tak?
Słonik. <laughs>
No i to już będzie koniec, tak? Tu już
Jest teraz wyssa.
teraz wyższa będziemy.
Super.
No to schodzimy.
Okej.
Już schodź.
Okay. Chyba nie trzeba się sobie przebierać.
A tu... No, bo mamy już jedną uprzęż.
Tak.
Dzięki wielkie. My już tu kończymy. Na razie, hej.